Jednym z elementów treningu motorycznego małego piłkarza jest trening izometryczny, czyli trzymamy taką samą pozycję przez cały czas trwania ćwiczenia i taki trening wzmacnia nam stawy, eliminuje lub zmniejsza ryzyko urazów, wzmacnia konkretne grupy mięśniowe oraz ścięgna. Zaprezentowane dwa ćwiczenia wzmacniają nam dolne partie mięśniowe, mięśnie pośladkowe, zapewniają lepszą stabilizację w biodrach, kolanach i stawach skokowych. Ćwiczenia takie w grupie ośmiolatków wykonujemy w troszeczkę krótszych seriach, tak po piętnaście dwadzieścia sekund i na pewno pomogą Wam zmniejszyć ryzyko powstawania kontuzji i poprawią Wasze efekty na treningach. Powiedz, Leon, trudne takie ćwiczenia są?
Trochę.
Trochę. Trochę są trudne, trochę muszą być trudne, bo jeżeli nie będą trudne, to nas nie rozwiną, ale warto je robić, prawda?
Tak.
Tak jest. Także do dzieła, możecie wykonywać sobie te ćwiczenia z Waszymi małymi piłkarzami w domu bez ryzyka powstania kontuzji. Miłego dnia!
Tak, miłego dnia.